Tak się zastanawiam, czy gadać jeszcze raz o tych kółkach, nie? No i tak się gapię na to, gapię. I przyszło mi coś do głowy. Patrz. Siema. Jest szósta dwadzieścia trzy. O szóstej trzydzieści osiem jest wschód słońca. Wyszedłem, sprawdziłem pogodę. No i pada. Patrz, zajął się gimbal, nie? Włączył jakieś śledzenie. Wie, co on tam śledzi. Pa. Śledzi tą dziurę. Ty, może tam coś jest. Chyba mi pokazuje, że mam tam iść. Dobra, czytamy komenty, ziomki. Może wle-, wlezę na tą górę, tylko tamtędyk. Od Fetora R W. Jeden dzień temu, to było wtedy. Drobna uwaga odnośnie tego, kto mógł zbudować te tunele. Zanim zacznie się snucie teorii na ten temat, chciałbym tylko przypomnieć, że średni wzrost przedstawiciela gatunku ludzkiego przez większość jego istnienia wahał się pomiędzy sto pięćdziesiąt pięć a sto sześćdziesiąt pięć centymetrów. No właśnie, a skąd to wiadomo? Źródło, proszę pana. Bo to tak, wiecie, na przykład niby ta umieralność spadła, nie? Gigantycznie. Dzięki służbie zdrowia. No to wytłumaczcie mi, dlaczego naj-, najwięcej stulatków żyje gdzieś tam w Kazachstanie, czy gdzieś tam, gdzie praktycznie nie ma za bardzo służby zdrowia, nie? Te Blue Zone nie ma nic wspólnego ze służbą zdrowia, ilość stulatków, ale oni liczą po prostu umieralność dzieci, wiecie? Dobra, dopiero bodajże od dziewiętnastego wieku sytuacja ta zaczęła ulegać zmianie. Z jednej strony było to polepszenie się ogólnych warunków życia, przede wszystkim bogatsza dieta. No, jak, człowieku? O co bogatsza w dziewiętnastym wieku? Przecież tam była bida i nędza i syf. Tam nic nie było polepszone. To właśnie gdzieś tam w dziewiętnastym wieku opracowaliśmy przemysłową produkcję cukru. Znaczy buraka cukrowego i cukru, nie? I tej z kukurydzy, tego syropu. To, ale to później troszkę. Jest beautiful, nikogo nie ma, nie? Deszcz pada. Jeden rower przejechał. Fajnie pachnie takimi zgniłymi liściami jesiennymi. Bogatsza dieta, no ja nie wiem, czy ta dieta była bogatsza. Mi się daje, że najbogatsza była w ogóle, jak jeszcze, jak jeszcze po tych drzewach skakaliśmy czy coś. Nie no, generalnie człowiek, ja uważam, to jest trochę odrzucane, że współczesny człowiek powstał nad wodą, a nad wodą jadł bardzo dużo ryb. Dlatego ryby są dzisiaj dla nas najzdrowsze, ponieważ jest to nasze pierwotne pożywienie. Proste, kropka. A nie mamy rybów, możemy jeść jakieś inne Tak, ale kogo stać na ryby, człowieku? Rzecz, która, której nie musisz karmić, nie musisz hodować, kurde, jest najdroższa, kumasz? To jest crazy. Już, albo na przykład, że wiesz, że ropa kosztuje na stacji benzynowej tyle samo, co benzyna. Ja nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, że to jest trochę tak, jakbyś zacier do bimbru sprzedawał tak samo drogo jak bimber. Kurde, się tutaj trochę cykam, a to jeszcze nie jest tu w ogóle, stary. Ja tam dalej muszę iść. Ło, kurde. Nie, no to jest chyba moja droga. Czy tam tędy mam iść, kurde. Idę na razie tędyk. Ciemno? Mam czołówkę, nie? No już jest jasno w sumie. A czemu to jest tak ciemno, kurwa? Z drugiej strony była to zmiana w, nazwijmy to, stosunkach pracy. Wraz z szybkim postępem technicznym zmniejszenie uległ udział dzieci na rynku pracy. Wystarczy odwiedzić pierwszy lepszy skansen etnograficzny w kraju, by zobaczyć, jak wiele pod tym względem uległo zmianie. Ergo jest jak najbardziej prawdopodobne, że tunele te zostały zbudowane przez ludzi. Pytanie, w jakim celu? No mogły. No ale jeżeli one zostały zbudowane dziesięć albo dwadzieścia tysięcy lat temu, no to też jest trochę pytanie o technikę, bo one są takie małe i wąskie, że tam nie ma się za bardzo jak zamachnąć. A te ślady, właśnie kurde, muszę wam teraz, bo ja o tym robił, w sumie, kurde, samolot przyleciał, się normalnie cykam tu, kurde. No nie, jakoś się jasno robi. A zrobię, zobaczycie, jak to wygląda, ale oprócz tego ja jeszcze znalazłem właśnie w tym filmiku, już wam wkleję, znalazłem ten kanał, jakiś Hangar osiemnaście, to jest jakiś austriacki kanał o U F O. I tam jest pełno filmów o tych szratlach.
Zobaczcie na ten kanał, nie? Patrz, U F O nad Zurychem. O, to wam chciałem pokazać.
Ale widziałem taki film do, jakiś, do jakiegoś kamieniołomu, no to mogę wam tu wkleić teraz.
O, to wam chciałem pokazać. Patrzcie, jakie ka- kamieniołomy tutaj są, stary, jak oni idą.
Halb sogar.
Tu już, nie?
Wie sie es äh, ausgebrochen
Wygląda jak bunkier, nie?
haben. Da haben
To są jakby kamieniołomy. Oni normalnie tak wyjmowali, jakby te kamienie, no tak, no tak, jak z szuflady normalnie.
sie schön zugehauen, den obersten Stein, und dann siehst du die, äh, die Rillen zum Wegsprengen oder weg.
Ja, sie haben hier auch so Kupferfiguren reingetan, wo du angeblich siehst, wie sie es gemacht haben.
Ja.
No i zobaczcie, to wygląda normalnie jak przecież yy, wylewany beton z szalunkiem, nie? Wygląda jak po niemiecki bunkier, myślałem, a... Znaczy ja to nie słyszałem, co oni dokładnie o tym gadają, tak przejrzałem, ale to jest chyba stary kamieniołom i normalnie są, patrzcie, normalnie...
Also sie
Dort, oder?
Pa.
Hier diese
Spójrzcie na tą, na tą metodę tego frezowania. Nie wiem, czy to jest nowoczesne, czy to jest stare. Oni chyba tego nie datują, nie? Ale tutaj te nawierty, no to są chyba nowe, nie? Tutaj próbowano to wysadzić, czy coś, nie wiem dokładnie. To są te kern, bor, kern, coś tam. Że jak wiercisz, to ci rdzeń wychodzi. Nie wiem, jak to się teraz nazywa.
Bohrlöcher. Sieht nach Kernbohrung aus, ja.
No, Kernbohrung.
Denn die Farbe ist auch in den Löchern sichtbar.
No jakby były stare, to też by była rzeźba, nie? Dobra, jak mówię, ja nie wiem, za bardzo tego nie oglądałem, nie chcę tu jakiś głupot walić, może to jest wszystko wyjaśnione i współczesne albo coś. Ale normalnie z tego, co...
Aus wie noch Ende der komplette Trümmerblock hier oben.
Generalnie jeszcze tu jak wrócimy do tych tuneli, Heinrich Kusch mówi, że jak się to robi ręcznie, to zawsze skała się wyłamuje tam, gdzie jest jakaś najsłabsza warstwa, nie? Nigdy nie jest tak równo, jak mieliście tu. To jest gnejs, ta skała. To nie, ja mówiłem chyba, że to jest boksyt, a to jest coś może podobnego, ale gnejs. To też chyba zawiera aluminium. Glin znaczy się. O, to jest przekrój. Erdstall, nie? Erdstall to są chyba te miejsca, nie? Podziemne. To jest jakby miejsce w ziemi, po prostu sztele.
Pewnie już patrzycie czy coś. No te kało, kamieniołomy i widzicie, one są jakby jakąś metodą oni te bloki wycinali z tych podziemi normalnie. I te ślady, wydaje mi się, które pozostały, które pozostały, są podobne, nie? Podobne jak w tych wewnątrz tych, tych. Ten Kusch mówi, że one najczęściej, o, wlazłem na, jest jasno, kur, że one, że te ślady mają czterdzieści centymetrów zawsze jakby najczęściej czy coś. I, i później się urywają, nie? I następne idą jakby. Dziwne są te ślady. Znaczy, on mówi na to, że pytał się tam ludzi z budow, z budow, z budów i oni mu powiedzieli, że to wygląda jak szre, szremspuren. Szremspuren. To są... Ja nie znałem tego wyrazu, szczerze. Tak jak patrzyłem, to było w słowniku jakimś ślady po elektrycznym młocie, nie? Ale mi się wydaje, że to raczej chyba pneumatycznym miało być, czy coś. No chyba coś takiego, jakimś mechanicznym tym. No młotem, czy... Pa. Ty, jak fajnie wygląda. Tam rafineria. Wyostrzy.
Fajnie płynnie chodzi, nie? Jak na osiem razy powiększenie. Ale nie chcę wyostrzyć, jest mgła, nie? Ale cool generalnie. Kurwa, się już zmęczyłem nieźle. Ale tego mi było potrzeba, człowieku. Trochę się zmęczyć. Naprawdę to siedzenie. Ja nie wiem, to jest po prostu... Ja jestem dowodem na to, żywym, że te piętnaście minut City, że to wszystko nie wypali. Ludzie powinni jak najdłużej chodzić. Gdybym ja był dyktatorem, to bym każdemu chodził pięć tysięcy, pięć tysięcy kroków w City bym zrobił. Wiecie, że mi gorąco, spociłem się. Kurwa. Huh. Widzicie, wy jeszcze roboty, do roboty nie wstaliście, albo jesteście urodziny, bo na cmentarz pojechaliście. A ja tu dla was, widzicie, już na góry włażę. I na wschód słońca czekam, ale nie będzie nic widać. Jasno się tylko troszkę zrobi. Szkoda. Szkoda, szkoda. Kurde, ale tu pada. Kurtkę musiałem deszczową z samochodu wyciągnąć. Ustawiłem gimbal. Fajny jest ten zoom. O, krzywo mam chyba. Ale to dlatego, że coś tam, że krzywo ustawiłem komórkę. Czy coś. Nie wiem, czemu ona automatycznie nie prostuje, wiesz? Dobra, miałem skończyć, kurczę. Ty, zaczął mi Google sam działać, nie? Muszę wytrzeć komórkę, bo telefon od tego deszczu dostał własnego życia. Już dzień dobry, czym mogę służyć? Dobra, to było od pana Fetora R W, a teraz od pana Farbinka przez V. Ten Heinrich Kusch to wątpliwe źródło. Na Wikipedii piszą o nim, krytykowano przesadne interpretacje, błędną identyfikację znalezisk i stosowanie wyjaśnień ezoterycznych i ogólnie uznano za naukowo wątpliwy sposób pracy. W dwóch źródłach odrzucono naukowe datowanie badanych obiektów przez Kuscha na dziesięć tysięcy lub dwadzieścia tysięcy lat jako błędną interpretację wyników pomiarów. Temat ciekawy, ale raczej bym się nie ekscytował za bardzo. E, tak, to znaczy ja wam powiem, że ja tam jest jedna taka rzecz, że mi trochę aż tak się głupio zrobiło i trochę mi się odechciało w ogóle dalej to robić, ale sobie myślę, że trzeba chyba to oddzielić, wiecie, te, te jaskinie, bo jak zobaczyłem ten, ten kanał Hangar osiemnaście i zobaczyłem, ile tam jest tych jaskiń, to mi się warto, że mi się wydaje, że warto jednak brnąć. Co mnie najbardziej odpycha, są te najróżniejsze znaleziska, znaleziska, które on tam znalazł. Przede wszystkim, wiecie, to jest tak trochę, tam brakuje jeszcze tego, tego mechanizmu z Artarkia, czy jak on się tam nazywał, i tego aluminium z Auwit, czy coś tam z Rumunii, bo naprawdę, bo tego brakuje, nie? Bo co jest, na przykład tam znalazł czaszkę jakiegoś tygrysa lodowego, czy coś, no z dziurką od, i on to, jakiś, jakiś tam ekspert powiedział mu, że to jest od Hochgeschwindigkeitsgeschossu, czyli jakiegoś pocisku wysokiej prędkości i że widać wokół tego otworu takie jakby narośla, że ten tygrys jeszcze żył, tam jest gdzieś Otwór wyjściowy i wejściowy. No tylko co najważniejsze, co trzeba wiedzieć, że on sam mówi, że te jaskinie były używane przez wiele różnych nawet kultur. Kultura tak na marginesie to ci, którzy nie budowali miast, bo jak budowali miasta, to już byli cywilizacją, od civitas czy tam te. Różne kultury, że to są jakby wtórne, on sam mówi, to są jakby znaleziska chyba wtórne, czy coś takiego, Zweit jakoś ten, fundę czy coś. Tak, że ktoś to po prostu kiedyś już znalazł. Później może być jeszcze opcja, że jak ludzie się tam ukrywali, wiecie, w tych jaskiniach, to zabierali jakieś wartościowe rzeczy. Może ich tam później czymś zakadzili, zaczadzili, coś, nie wiem. Może być. No ale najgorsze to jest to, że tam jest przy, przy tych, wiecie, on mówi o tych hermetycznych lampkach, no i tam pokazuje normalnie taki, wiecie, jak wyglądają czubki od choinki. No ja pamiętam jeszcze jako dziecko zakładałem coś takiego i ja nie wiem, czy on nie kuma, że to jest czubek od choinki, czy, czy on myśli, że my nie kumamy. No chyba on nie kuma, no przecież każdy wie, że to jest czubek od choinki, tak? Ale roz, ro, mi się wydaje, że może, jak on znalazł tam tyle tych najróżniejszych rzeczy, jakichś, no bo tam pokazują, tam są na przykład, on mówi, kamienne narzędzia, które były robione przez maszyny. No z tymi, z tymi znaleziskami to rzeczywiście ja bym na razie od tego, ja bym chciał kiedyś, wiecie, wywiad jakby kiedyś z nim zrobić, to bym chciał, nie? Bym się go zapytał, bo to, bo jeszcze, jeszcze druga rzecz jest, jak wam będę opowiadał o tych, o tych, od wewnątrz, te tunele są zeszklone jakby, nie? Mają taką szklaną warstwę, według on mówi. I mówi, że to jest po niemiecku, to się nazywa Fezyntat czy coś. Ja sprawdzałem i zynt, znaczy fezynta to jest jak, jak na przykład woda ścieka po czymś i się tworzy właśnie zynt, to jest ten taki jakby osad.
To jest zynter, a nie zynt. I po polsku to jest martwica geologiczna, martwica wapienna. Powstaje w wyniku wytrącania się węglanu wapnia. No tu się właśnie kamienie budują, jakby od tego lania, nie? Od wody się tworzy kamień. To jest w Turcji. Cool.
Nie wiem, czy widzieliście, jak na przykład w miejscu jakimś się sika dużo, czy coś, to się tworzy taki kamień, nie? Wydaje mi się, że coś jest to, to jest coś takiego, jak się tworzą te stalagmity i stalaktyty, nie? Która jest godzina w ogóle? On nie pokazuje tu zegarka, nie? A ja mam zegarek na ręku. Hej. A, szósta czterdzieści, no to, to już jest chyba wschód. Patrzcie, ja wam może pokażę tu. A ja mogę zrobić taki bardziej view, nie? Ten zyn, że to wiecie, no chciałbym się właśnie go zapytać, czy on jest pewien, że to na przykład, bo słuchajcie, bo jest taki gostek, który twierdzi, że to były normalnie kanały do ścieków. No i generalnie taki jeden taki na chłopski rozum argument dla mnie jest taki, no że te rzeczy wyglądają rzeczywiście jak mechanicznie zrobione. Ja wam jeszcze pokażę, znalazłem jeszcze inne, to w ogóle wygląda kosmicznie. I no kwestia jest, na jaki to jest czas datowane, no bo nawet jeżeli to jest na średniowiecze datowane, to też już jest dziwne, jak, jak to było zrobione, nie? O, właśnie ten, Franz Zaleski, mi tam chyba ze trzy komentarze mówicie o Francu Zaleskim. No ja Franza Zaleskiego kiedyś oglądałem.
Ale później mi się dawało, że on chyba trochę jakoś tak za bardzo od ten, no oddryfował może troszkę, nie wiem. No tak ostatnio właśnie mało go słuchałem, ale wtedy jak on jeszcze tą pracę doktorską pisał ten, no to, to było cool wszystko i to się zgadza generalnie z tym, co tam ten Graham Hancock chyba gada i ten Schoch i ten Randall, Randall Carlson. No oni też, właśnie to tam z tą katastrofą, nie? Bo ten, on pokazywał, Franz Zaleski pokazywał jakieś strony, że od jednej strony jakieś coś tam jest strasznie jakby stopione, nie? Jakby jakieś ogromne temperatury, jakiś kataklizm tam był. I oni chyba to też pokazują, ale powiem wam jeszcze, człowieku, ja widziałem, wlazłem raz, kurde, że nie, nie mam, nie wiem, gdzie mogę znaleźć ten link, na jakichś takich Rusków. Strona ruska była i oni też robili ekspedycję. Ty, no oni tam pokazywali jakieś kamienie flexem tego, oni mieli od razu koferki ze sobą, jakieś do datowania, nie? Wszystko. Wiesz, no ruskie mają tą technologię, ten Kusch, on też datuje to w Rosji, nie? Ten, a właśnie, bo ktoś napisał, a to później może powiem, że to T C N to nie jest datowanie węgla. To datowanie węgla C czternaście to jest jak roślinka powstaje i ona zbierze węgiel z powietrza, to on się rozkłada tam generalnie mówiono, że pięćdziesiąt tysięcy lat, ale teraz słyszałem właśnie od Kusza, że są laboratoria, które do sześćdziesięciu tysięcy lat nawet mogą datować. Prawdopodobnie to chodzi o tam dokładność. One wytra-, wytracają coś tam, jakiś tam kurwa izotop węgla, coś i do pięćdziesięciu sześćdziesięciu tysięcy lat można zmierzyć, ale to tylko musi być organiczne, jakieś drewno, kawałek rośliny, coś. Także najczęściej wiecie, jak ktoś tam stało dziesięć tysięcy lat i przyszedł jakiś tam pięćset lat temu gnojek z młotkiem, zostawił go, no to my datujemy młotek i mówimy, o, piramidy pięćset lat, nie? To jest generalnie ten, ten błęd. Ale zobaczcie sobie na przykład tam w Pumapunku, nie? Tam zobaczcie, jak to jest zrobione, a te napisy tam tych Inków, czy kto to tam mieszkał, to były takie badziewne, że to widać, że to nie one zrobili, że to nie oni zrobili, nie? A tam gdzieś przypisali, przypisali to tym późniejszym. I to samo na przykład, kurde, właśnie o tych Ruskach wam nie skończyłem. Jakie oni pokazywali zdjęcia, albo jeszcze skończę, bo mi się chyba dwie rzeczy teraz pomieszały. No, jest jakieś muzeum, gdzie te figury egipskie leżą, to chyba to egipskie muzeum. I tam, jak zobaczycie, są te takie zajebiste figury tych, tych faraonów i, i, i na nich wszystko, wszystko, co one tam mają, wszystkie guziki, wszystko jest jakby wystające, nie? To chodzi o to, że nie musieli ten kamień dookoła zdjąć, żeby to wystawało. A ta pieczęć tego faraona jest taki tak chamsko normalnie wkrojona, wiesz, wklęsła, nie? Widać, że to zupełnie inna technologia i tak dalej. Później, jeszcze co ciekawe o Egipcie jest, tam widziałem ostatnio ten, tam jest taki jakiś minister kultury, który nie pozwala nikomu tam włazić, nie? On chyba za łapówki chce, czy nie wiem co. On mówi, że on tam, on normalnie zablokował jakiś tunel, nie? Jest jakiś tunel gdzieś tam pod Sfinksem, czy gdzieś jeszcze pod Sfinksem jakieś są przestrzenie odkryto chyba georadarem. Wszystko to jakby on mówi, że a to będzie dla mojego następcy, nie? Czy coś, że wiecie, że ten człowiek w ogóle nie ma kurde bele ciekawości, nie? Trochę nudno chyba wam się zrobiło, co? Może ja powinienem chodzić w kółko lepiej.
No, no nic, wrzucę taki content. Pa, jak zajebiście, nie? W sumie, pa, to jest City. Ja nie wiem, dzisiaj jest, mi się daje, że dzisiaj jakoś tak wszystko na pół gwizdka działa, bo ludzie sobie jakieś weekendy porobili dłuższe, nie? Miałem czytać jeszcze, coś o Egipcie miałem gadać. Poczekaj, o czym myśmy skończyli? A, o tych wątpliwościach z tym Kuszem. Bo kurde ty, no nie może być, że ten gościu jest świrusem, jak on, ja wam pokażę, jak on chodzi po tych jaskiniach, nie? Wiecie, także może, ja też myślę, że może na starość, wiecie czemu często naukowcy jakby, wiecie, poświęcają się jakiejś swojej pasji całe życie i myślą jakby, że ktoś im to wynagrodzi, a, a później jakby się orientują, że, że G, nie? Że, że nikt ci jakby te twoje, tego, co zrobiłeś, mało kto wie, no może kiedyś w historii, nie? Ale, ale generalnie zawsze się liczy hajs, nie? Zawsze, że obojętnie kim byś nie był, ludzie i tak oceniają, ile masz, czym jeździsz, nie wiesz, takie najprostsze rzeczy. I mi się wydaje, że wiele naukowców może się tak na starość wkurzać, nie? Myślisz, kurde, to ja całe życie byłem tego, prawdę, tu gadałem ten, a wystarczy, że ja bym tylko po prostu, wiesz, jakiegoś grancika przyjął, ale to akurat nie w przypadku Kusza, nie? Bo Kusz to raczej myślę, że to już tak jak Macierewicz, że zobaczył, że ludzie się bardziej interesują nie tymi samymi tymi tunelami, tą prawdziwą historią, tylko powiedz nam coś o reptilianach, które tam żyły, powiedz nam coś o, o wiesz, to nie jest wejście do głębokiej, do, do pustej ziemi, opowiedz, nie? Coś takiego. I on sobie myślał, no kurde, jak będę opowiadał o takie rzeczy, to może będzie więcej ludzi na moje prelekcje przychodziło, wiesz, może tam, nie wiem, ja nie wiem, ileś na takich prelekcjach zarabia, no ale tam nie wiem. Nie, no bo wiecie, bo on tak patrzą, on takim Suzukiem jeździ, Vitarą chyba tam po tych, w tym filmie dokumentalnej. Tacy naukowcy właśnie to nie są bogaci ludzie. No niektórzy teraz takiego tego Nolana chyba, kto się U F O interesuje, to chyba wie. On też mówi, że on chyba trzydzieści tysięcy wydał na jakieś badania. Rozumiecie, jakby badania ludzie muszą, kurde, sami organizować tego. Wszystka nauka jest nam jakby hijacked, już mówiłem, nie? Uprowadzona. Rozumiecie, jak przecież, nie wiem, no jakiś minister daje granty. Kiedyś Gadowski chyba czytał badania, na jakie polski rząd wydał pieniądze. Człowieku, no to, to, to się wszystko otwiera i zamyka jednocześnie w kieszeniach i no, nieważne. Po prostu żenujące, wiecie, jakieś tam studies, no już tam nie będę mówił, bo te... Zamiast dać, wiesz, no są ludzie, którzy naprawdę chcieliby coś, kurde, zbadać, albo, na, nie wiem, no Unia Europejska nie wydaje tyle grantów na jakieś badania, na jakieś... No mi się, mi się wydaje, że to wszystko gdzieś tylko znika w jakiejś farmie, jakieś gdzieś. Że jakby tak pomyśleć, to można by było w prosty sposób zorganizować jakieś badania, na które by dostać granty i jeszcze ktoś by, wiesz, cała rodzina by na tym wyszła jakby dobrze. Tak się właśnie zastanawiam, czy ludzie nie mają deficytu pomysłów. Wiecie, bo na przykład, bo takie na Ukrainie teraz czytałem jakieś, wiecie, no chowanie powietrza, jakieś powietrze będą w ogóle chować, nie? No człowieku, man. A w ogóle słuchajcie, Te nie chcę tutaj mówić, ale tam o tym, o tym dwutlenku. Ach, wiecie co, nie, nie będę o tym mówił. Tak mi się dobrze gadało, mam nadzieję, że ten. Zobaczcie, i teraz słuchajcie, najważniejsza rzecz, bo tam cały czas są jakieś pretensje, że kanał szedł na psy, że coś. Nic nie szło na psy. Zobaczcie, kiedy Hawaje były, to był taki, kurde, chyba czteroczęściowy serial w ogóle. Później jeszcze coś było dobrego. I, a przypomnijcie sobie, jak rzadko ja robiłem filmy na początku. Przecież się śmieliście, nie? Że tam raz na rok i tak dalej. A ja teraz robię i tych dużych filmów więcej, bo na wprawy trochę zabrałem. Najgorzej mi się pisze, najgorzej mi napisać. No na przykład teraz ja piszę już piąty dzień siedzę. Wiecie, że ja siedzę czasami cały dzień i ja napiszę jedno zdanie, ja się cały czas rozpraszam, nie? Cały czas coś ten. Jeszcze te reklamy teraz mam spersonalizowane. Kurde, co chcę coś, jakieś zdanie tam poprawić, znaleźć, kurde, zaraz jakiś plecak mi się pokaże, nie? O kurde, a takiego jeszcze nie widziałem, nie? Jak to wkurza, chyba będę musiał to jakoś wyłączyć, nie? Bo ja znowu... A, miałem wam tutaj trochę pokazywać landscape, bo tu widać w ogóle kościół mariacki, nie wiem czy wiecie. Znaczy, no wiecie. Ale tam gdzieś, o. O, co tam jeszcze mamy? Piękny kościół mariacki, nie? Tu tak fajnie, od nocy jest taki podświetlony i przy wschodzie słońca widać, jak oni wyłączają lampy. Trójmiasto budzi się. A to jest rafineria. To jest hotel tutaj, wiecie? A pod spodem w hotelu jest Biedronka. Kurde, jak tu cool wygląda, ulica normalnie. Tak, także z tym Kuschem, no trochę ten, że te badania dotyczące tych tuneli są legitne i ja wam teraz w tym filmie pokażę, jak on tam georadarem badał. No są, są, są konkretne, wydaje mi się. A zwłaszcza jak sobie lukniecie wzrokiem jeszcze raz, jak mówiłem, ten kanał Hangar osiem, Hangar osiemnaście, nie? Tam jest pełno filmów o tych i naprawdę chodzą kolesie i takie w tych jaskiniach, oni jakieś jeszcze inne rzeczy. Ja wam pokażę tu urywki, ja nawet nie wiem, co to jest. Musiałbym to wszystko oglądać, nie? Jak ktoś was zna niemiecki, niech robi tam jakieś te, bo to jest może ten, dla mnie to ja, ja musiał już o czymś innym w sumie robić. Wiecie, aktualne tematy, no to jest właśnie aktualne tematy, no nie mogę nic robić, ale głupio mi jest, wiesz, wiecie, no robić o jakichś głupotach content, gdzie ja wiem, co się dzieje, nie? Chciałbym znaleźć jakieś inne ciekawsze miejsce, no ale kurde, sorry, no jak będę jeździł samochodem, szukał, no to nie będę miał czasu robić czego innego, nie? O, tam jakieś... Po przerwie teraz idę dalej, nagrywam. Patrzcie, jak to jest beautiful. Trochę gnój tu jest, wiecie? Łażę po, a to poryte przez dziki i zasypane liściami. I taka gnojowica się piękna, ale jakie piękne kolory. To teraz bez gimbala kręcę, nie? Pa. Kurde, żebym się tylko do wody nie wpieprzył. Wiecie, co jest dobre w tych iPhone'ach? Że one są wodoodporne, że można nimi naprawdę w deszczu, ale przy tym na plaży, w piachu, wszędzie kręcić, nie? Kurde, człowieku, jak to jest beautiful.
Teraz jakaś muzyczkę sobie muszę wymyśleć. Coś z wiolonczelą. Ej, zapomniałem wam powiedzieć, ta babcia, nie? Gdzie ona jest? Ta. Ona pokazywała orbsy normalnie. Kurde, ja mam gdzieś link do tego, wam pokażę. Orbsy, wiecie, bo ktoś z was w komentarzu mi napisał, że jakaś jest legenda, że jakieś kule świetlne wydrążyły korytarze, nie? I one się tu pokazują normalnie, ale o tych orbsach to już, to już od tych Niemców to bardzo często słyszę, nie? Oni często o tych orbsach gadają. Właśnie tutaj z tych właśnie, gdzie tam łażą po tych górach, po tych, tych. Jakiś jeszcze gostek też od energii kiedyś taki był normalnie w hotelu, on miał taką maszynę, jakąś coś tam wodór w piasku spalał, nie? Jakaś taka nowoczesna y, tam do grzania, nie? Coś tam na wodorze chyba było. I no i ten, i też mu się w hotelu normalnie te orbsy zaczęły pokazywać, one latały wokół tej maszyny jego normalnie, nie? Poważnie, tak coś widziałem, nie? Ale to mogą być, wiadomo, nie? Tam efekty, ale no, no, one się jakby trochę inaczej jakby pokazują niż, niż lens flare'y, nie?
A tu jeszcze mam taką angielską mapę, ale z niemieckiej Wikipedii i nagrywam to jako Polak. Odci kultura. Pottery to jest ceramika, nie? Zaczęli lepić garki, stary. Kultura, k***a. Z gliny. Skumali, że jak się glinę wypiecze, to będzie twarda. I mapy o tym robimy, nie? Ciekawe, że jest taka mapa od słoików, na przykład kultura słoikowa, nie? Bo w Warszawie najwięcej. Centrum kultury słoikowej.